Jest taka historia, że przechodzą ciary, można ją przeczytać w Testamencie Starym.
Chcieli chłopacy, a było ich trzech. Woleli umierać, niż popełnić grzech.
Nie chcieli się kłaniać nigdy i nikomu, kłaniali się tylko jedynemu Bogu.
Za to, co zrobili, do pieca ich wrzucili. W piecu wielki ogień, a oni nie zginęli.
Można uciekać, można się bać, można też zaufać i pokonać sobie strach.
A my chcemy być tacy jak ci. Kiedy widzieli ognisty piec, nie bali się. A my chcemy być tacy jak ci. Kiedy widzieli ognisty piec, nie bali się.
Jesteśmy pod pałacem księdza biskupa i mamy nadzieję, że jego ekscelencja odpowie na zaproszenie na 30. Światowe Dni Młodzieży w diecezji łomżyńskiej w Grajewie. Idziemy do środka.
Pan blisko jest, wznieśmy świątynię Mu. Pałac potęgi, tron dziękczynienia, Bogu Królowi trwa. Niech brzmi radości pieśń.
Zapraszam Was wszystkich do Grajewa na wspólną modlitwę, na wspólne spotkanie z młodzieżą z Grajewa i z okolic. Będę szczęśliwy, jeśli z wami będę mógł się spotkać w tym pięknym mieście, które nazywa się Grajewo.
Go otacza nas chwała, wypełnia.
Młodzieży Diecezji Łomżyńskiej. Serdecznie zapraszamy na obchody Światowych Dni Młodzieży w naszym pięknym mieście Grajewo. Będziemy Was tutaj gościć jak możemy najlepiej, najprzyjemniej. Zapewnimy Wam szereg atrakcji i oczywiście modlitwę. Wszystkiego dobrego, zapraszamy do Grajewa.
Czy wie pan, co to jest ŚDM?
Tak, są to Światowe Dni Młodzieży.
Czy przyjmuje pan kogoś do siebie na nocleg?
Tak, zgodziliśmy się z żoną przyjąć na nocleg 6 osób.
Czy młodzież chętnie angażuje się w wolontariat?
Myślę, że w naszej parafii widać ten zryw młodzieżowy, duże zaangażowanie. Myślę, że nie tylko młodzieży, ale również i dorosłych.
Dzieci swych więc dajmy mu chwałę, wznieś głos, Pan
Serdecznie. Moi drodzy, już drugi raz nasze miasto organizuje Światowe Dni Młodzieży na szczeblu diecezjalnym. Jest to piękne i wzruszające wydarzenie, bo jest i modlitwa, no i przy okazji zwiedzanie diecezji, poznawanie nowych ludzi, nawiązywanie licznych znajomości, a niekiedy trwałe przyjaźnie. Wprawdzie Grajewo leży na rubieżach naszej diecezji, dosyć daleka droga do nas, to mimo wszystko, a może tym bardziej, warto przyjechać i we wspólnocie przeżyć te piękne dni. Niektórzy mówią, że im bardziej na wschód, tym ludzie są bardziej gościnni, otwarci, życzliwi. Grajewo jest właśnie takim zakątkiem naszej diecezji, najbardziej wysuniętym na wschód. A więc zapraszamy. Zapraszamy do nas na wspaniałe spotkanie, na modlitwę, na drogę krzyżową ulicami miasta, na wspaniałą procesję z palmami, a na koniec na Eucharystię, która jest punktem kulminacyjnym spotkania młodych. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam. Szczęść Boże.
Niech brzmi radości pieśń, niech miłość kwitnie w nas. Wiemy to, otacza nas chwała, wypełnia miejsce to.